Czegoś takiego w O N Z nie było. Trump wchodzi na mównicę i jak z armaty wali do zgromadzonych przywódców świata odnośnie migracji, walki z globalnym ociepleniem i kilku innych absurdów, które są nam obecnie na siłę forsowane przez elity. Dostaje się Niemcom, Rosji, obrywają zieloni i cała lewica. No absolutne kino. Następne są najnowsze ustalenia co do możliwych przyczyn autyzmu, który staje się coraz poważniejszym problemem wśród dzieci. Nature pisze, że to niczym nie poparte populizmy, Harvard widzi korelację pomiędzy paracetamolem a występowaniem zaburzenia. Jak jest? O co dokładnie chodzi? Do tego objawiła nam się nowa afera, która może zmieść ministra finansów, a na złocie dzieją się cuda niestworzone, bite są kolejne rekordy. Zapraszam. Przepraszam, kilka dni mnie nie było, ale rozłożyło mnie przeziębienie i dopiero co wrócił mi głos. W tym czasie nagromadziło się mnóstwo ważnych tematów, więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. A zaczynamy mocno, potężnym przez ostatnie dni Trumpem. Jego wczorajsze wystąpienie w O N Z powodowało, że część widowni musiała zbierać szczęki z podłogi. Kiedy na samym wstępie wspomniał, że nie działa prompter, ale jemu to w sumie nie przeszkadza, bo dzięki temu można mówić bardziej od serca, wiadome było, że będzie się działo. Przejdźmy zatem do najważniejszych wypowiedzi. Trump przed całym O N Z-em powiedział: zakończyłem siedem wojen, nigdy nie otrzymałem telefonu z O N Z z ofertą pomocy. Oto dwie rzeczy, które dostałem od Organizacji Narodów Zjednoczonych. Kiepskie schody ruchome i kiepski prompter. Dziękuję bardzo. Było to nawiązanie do schodów ruchomych, które od razu po tym, jak prezydent wraz z małżonką na nie wszedł, przestały działać, a także podkreślenie faktu, że O N Z nigdy nie pomógł w rozwiązaniu mu żadnego z konfliktów, mimo że właśnie do tego został stworzony. Padło też przed Zgromadzeniem Ogólnym O N Z to, co w tej sali już dawno chyba powinno paść, ale nikt nie miał na tyle jaj, żeby to po prostu głośno powiedzieć.
Global warming and the carbon footprint. It's a con job. At extreme cost and expense, Europe reduced its own carbon footprint by thirty-seven percent. Think of that. Congratulations, Europe. Great job. You cost yourself a lot of jobs, a lot of factories closed, but you reduced the carbon footprint by thirty-seven percent. However, for all of that sacrifice and much more, it's been totally wiped out and then some by a global increase of fifty-four percent, much of it coming from China and other countries that are thriving around China, which now produces more C O two than all the other developed nations in the world.
Po tej wypowiedzi Trump zrobił co? Jeszcze dorzucił do pieca.
In nineteen eighty-two, the executive director of the United Nations Environmental Program predicted that by the year two thousand, climate change would cause a global catastrophe. He said that it will be irreversible as any nuclear holocaust would be. This is what they said at the United Nations. What happened? Here we are. Another U N official stated in nineteen eighty-nine that within a decade, entire nations could be wiped off the map.
by global warming. Not happening.
Następnie dostało się Niemcom i von der Leyen. Może nie było to tak bolesne jak bombardowanie Drezna, ale myślę, że odczuli, że wybrzmiał cały nonsens ich polityki.
China and India are the primary funders of the ongoing war by continuing to purchase Russian oil. But inexcusably, even NATO countries have not cut off much Russian energy and Russian energy products, which, as you know, I found out about two weeks ago, and I wasn't happy. Think of it. They're funding the war against themselves. Who the hell ever heard of that one?
Mam nadzieję, że zostało Wam jeszcze trochę popcornu, bo teraz to dopiero będzie kino akcji.
According to the Council of Europe in twenty twenty-four, almost fifty percent of inmates in German prisons were foreign nationals or migrants. In Austria, the number was fifty-three percent of the people in prisons were from places that weren't from where they are now. In Greece, the number was fifty-four percent, and in Switzerland, beautiful Switzerland, seventy-two percent of the people in prisons are from outside of Switzerland. When your prisons are filled with so-called asylum seekers who repaid kindness, and that's what they did, they repaid kindness with crime. It's time to end the failed experiment of open borders. You have to end it now.
Czcze gadanie populisty? Nie. Facet odniósł się do swoich własnych doświadczeń. Zamknął granice, zaczął odsyłać i skończyły się te wszystkie szturmy.
I'm really good at this stuff. Your countries are going to hell. In America, we've taken bold action to swiftly shut down uncontrolled migration. Once we started detaining and deporting everyone who crossed the border and removing illegal aliens from the United States, they simply stopped coming. They're not coming anymore.
Aż mi się przypomniało, jak kilka lat temu w tym samym miejscu Trump przemówił tak, że pierwszy raz w życiu poczułem, że prezydent Stanów Zjednoczonych jest faktycznie liderem wolnego świata, że jest przywódcą nas wszystkich normalnych Polaków, Francuzów, Anglików i innych ciemiężonych dziś narodowości.
The truth is plain to see. If you want freedom, take pride in your country. If you want democracy, hold on to your sovereignty. And if you want peace, love your nation. Wise leaders always put the good of their own people and their own country first. The future does not belong to globalists. The future belongs to patriots. The future belongs to sovereign and independent nations.
U, aż miałem ciarki. Zobaczcie w ogóle, jak chora stała się międzynarodowa, światowa polityka, że wypowiedzenie tak oczywistych słów w przeznaczonym do tego miejscu stało się tak zupełnie niezwyczajne, wręcz niewyobrażalne. Jakby tego było mało, na sam koniec prezydent U S A wrzuca jeszcze post zwiastujący zwrot w relacjach z Rosją o sto osiemdziesiąt stopni.
Mocno proukraińska retoryka, koniec marchewki dla Moskwy. Skoro nie chcą się dogadać po dobroci, to teraz będzie kij. W swoim najnowszym wpisie, któremu więcej uwagi poświęcę w kolejnym wydaniu newsów, Donald Trump pisze, że Ukraina przy odpowiednim wsparciu może odzyskać wszystkie swoje ziemie zagrabione przez Rosjan. A teraz, jeśli masz dzieci, albo je planujesz, albo twoi rodzice rozważają kolejne potomstwo, to ten temat może być dla ciebie szalenie ważny, bo na tapet bierzemy najnowsze doniesienia w sprawie rosnącej liczby przypadków autyzmu wśród dzieci pochodzące od Roberta Kennedy'ego juniora, czyli amerykańskiego sekretarza zdrowia, a także Donalda Trumpa, który się w tej sprawie wypowiedział. Trump jakiś czas temu zlecił nowemu kierownictwu Departamentu Zdrowia sprawdzić, co stoi za tak silnym wzrostem występowania autyzmu u dzieci w Stanach. Bo problem naprawdę zrobił się gigantyczny. W porównaniu z latami osiemdziesiątymi, kiedy częstotliwość tej przypadłości szacowano na poziomie zero przecinek zero dwa do zero przecinek zero pięć procent, obecne dane mówią o około dwóch do trzech procent. To oznacza wzrost rzędu czterdziestu do stukrotnego, w zależności od tego, które dane bierze się pod uwagę. Jako czynniki zwiększające prawdopodobieństwo wystąpienia tego zaburzenia neurorozwojowego przez lata podejrzewano ekspozycję na pestycydy, metale ciężkie zawarte w szczepionkach, niedobory niektórych mikroelementów, takich jak kwas foliowy w diecie ciężarnych kobiet, infekcje wirusowe w trakcie ciąży i wiele, wiele innych. Dotąd nie było jednak dobrze udokumentowanych badań, które naukowo stwierdzałyby, który z czynników jest na pewno winny. I czy w ogóle mamy jednego winnego. I właśnie dlatego Robert Kennedy junior otrzymał zadanie sprawdzenia, co stoi za całym tym problemem. Choć na poniedziałkowej konferencji prasowej prezydent Trump nie przebierał w słowach i stwierdził: nie bierzcie paracetamolu, walczcie jak diabli, żeby go nie brać, to jednak amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków, czyli F D A, była nieco ostrożniejsza w formułowaniu wniosków i oświadczyła, że do leku zostanie dopisane ostrzeżenie o możliwym związku pomiędzy stosowaniem paracetamolu a występowaniem autyzmu. Niedługo później w Nature, czyli jednym z najbardziej renomowanych pism naukowych, pojawiło się odniesienie, że brakuje mocnych dowodów między stosowaniem paracetamolu we wczesnych etapach ciąży a autyzmem. Nie wiem, nie znam się, ale może to nie sam paracetamol stanowi istotne ryzyko, a powód, dla którego jest stosowany. Szereg danych wskazuje bowiem, że kobiety cierpiące na choroby przewlekłe mają większe ryzyko na urodzenie dziecka z A D H D lub autyzmem. Jeśli cierpią na choroby przewlekłe, częściej zażywają paracetamol, ale to niekoniecznie musi oznaczać, że to on powoduje owe zaburzenia. To, że oba zdarzenia występują obok siebie, nie musi koniecznie oznaczać, że są powiązane. Korelacja nie zawsze jest najlepszym sposobem wnioskowania. Przykład? W danych widać, że kiedy rośnie sprzedaż lodów, rośnie też liczba utonięć. Czy lody powodują zatem utonięcia?
Oczywiście nie. Po prostu latem, kiedy częściej korzystamy z kąpielisk, statystycznie częściej je się też lody. Z drugiej jednak strony, za słowami Trumpa, który, co by nie było, przyzwyczaił nas trochę do wygłaszania wątpliwej prawdziwości stwierdzeń, stoją badania topowych amerykańskich uczelni, takich jak Harvard, John Hopkins czy Columbia, które potwierdzają wpływ paracetamolu na zwiększenie ryzyka urodzenia dziecka z autyzmem. Szkoła Zdrowia Publicznego Harvardu odkryła, że narażenie na paracetamol zwiększa ryzyko zarówno autyzmu, jak i A D H D. John Hopkins odkrył, że dzieci z największą ilością paracetamolu we krwi pępowinowej miały prawie trzy razy większe prawdopodobieństwo zdiagnozowania autyzmu. Coś zatem może być na rzeczy, skoro wskazują na to ustalenia najwybitniejszych i najbardziej renomowanych amerykańskich uczelni. Co jeszcze padło z ust Trumpa na tamtej konferencji prasowej? Powiedział, że dzieci nie powinny być przepompowywane szczepionkami, krytykował liczbę i harmonogram szczepień. Sugerował, że szczepionek nie powinno podawać się tak wcześnie i że powinny być one podzielone zamiast podawane w jednym kombinowanym zastrzyku. Według jego sekretarza Kennedy'ego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym w kalendarzu szczepień było ich tylko jedenaście. Dziś w niektórych stanach, aby dziecko mogło zapisać się do szkoły, musi mieć odhaczone od sześćdziesięciu dziewięciu do dziewięćdziesięciu dwóch. To od sześciu do dziewięciu razy więcej. Oprócz tego wśród proponowanych zmian Trump mówił o aluminium i rtęci, które stosuje się w szczepionkach jako adiuwanty, czyli składniki wzmacniające odpowiedź immunologiczną.
We've already taken out and are in the process of taking out mercury and aluminum now. You know what mercury is. You know what aluminum is. Who the hell wants that pumped into a body?
Sekretarz zdrowia zapowiedział, że administracja dostarczy w najbliższym czasie więcej danych w tym obszarze. Jeśli natomiast chodzi o moją opinię, to nie jestem lekarzem, więc nie będę podejmował się próby oceny, kto ma tu rację i co faktycznie powoduje autyzm. Niech każdy zrobi research we własnym zakresie i wyciągnie własne wnioski. To co, teraz przejdziemy do tego, co u nas w kraju? Przeglądając ostatnio media, natrafiłem na bardzo grubą aferę, którą opisał między innymi poseł Konfederacji Grzegorz Płaczek. Możemy mieć właśnie do czynienia z jednym z największych skandali ostatnich lat. Z sytuacją, w której Ministerstwo Finansów wprost przygotowało i wdrożyło przepisy pod określony wyrób konkretnego koncernu tytoniowego. A co gorsza, cały proces prowadzony był z ramienia Ministerstwa Finansów przez ludzi, których powiązania z tym koncernem były powszechnie znane. I tak właśnie wybucha afera vape'owa. To historia o tym, jak rząd pomógł największej firmie tytoniowej zostać monopolistą na rynku vape'ów. Cały myk był genialny w swojej prostocie. A wyglądało to tak. Od początku roku rząd stopniowo zwiększał cła i akcyzę na e-papierosy. Po ostatniej podwyżce pierwszego września ich użytkownicy złapali się za głowy, widząc, że ceny produktów, które kupowali, nagle podskoczyły z trzydziestu do stu złotych. Przestali je kupować i dziś nie ma ich już w większości sklepów. Wyglądało na to, że e-papierosy znikną z rynku, że będzie je można już kupić tylko nielegalnie, że nasz kochany rząd wygrał wojnę z niezdrowymi e-papierosami, troszcząc się o zdrowie Polaków. Ale nagle, pięć dni później, piątego września, w największych sieciach handlowych pokazały się nowe e-papierosy od Philip Morrisa V I F. Te nie kosztują już sto złotych, tak jak pozostałe, a jedynie dwadzieścia złotych. Dlaczego? Ponieważ przez jedną małą zmianę konstrukcyjną nie są obłożone tymi wszystkimi dodatkowymi opłatami. Dzięki temu, że płyn podgrzewany jest przez indukcję, a nie grzałkę, tak jak dzieje się to w innych papierosach, z punktu widzenia prawa V I F zalicza się do innej kategorii. Największy koncern tytoniowy świata, który rozdaje karty i na naszym rynku, przechytrzył konkurencję lekko zmieniając konstrukcję swojego produktu. De facto działa on tak samo, ale jest tańszy od każdej innej konkurencji pięcio-sześciokrotnie. To w zasadzie oznacza jedno. Całkowite wykoszenie konkurencji, bo kto wybierze inne produkty wielokrotnie droższe? Ponieważ papierosów sprzedało się w Polsce w zeszłym roku około sto milionów egzemplarzy, mówimy tu o potencjalnej sprzedaży na poziomie trzech miliardów złotych rocznie. Monopol na takim rynku? Bardzo kuszące. Zagrywka zdumiewająco brawurowa i odważna, ale dla trzech miliardów złotych warto ryzykować. Nie wiem, czy architekci tego planu liczyli na to, że to się nie wyda, czy może kalkulowali, że jak się wyda, to i tak zanim ministerstwo wprowadzi aktualizację przepisów, to zdążą napchać kieszenie. Nie wiem. Wiem, że plan naprawdę mistrzowski, za co należą im się słowa uznania. No bo zobaczcie, jak się uda, to będzie monopol na rynku wartym trzy miliardy złotych rocznie. Jak się nie uda, to chociaż zarobią kilkaset milionów, bo miną długie miesiące, zanim rząd załata tą prawną dziurę. Od razu podniosły się głosy, że tą sprawą powinno się zainteresować C B A. Dlaczego? Bo ciężko uwierzyć w tłumaczenie Ministerstwa Finansów, że się pomylili, że nie wiedzieli. Doskonale o wszystkim wiedzieli i z jakichś powodów nic nie zrobili. Dowód? Wywołane do tablicy przez Płaczka Ministerstwo Finansów zareagowało zdumiewająco szybko. Już w środę późnym popołudniem w specjalnym oświadczeniu przyznało się de facto do luki w prawie akcyzowym i ogłosiło, że przystępuje do naprawy przepisów. W swoim oświadczeniu ministerstwo przemilczało jednak ważny fakt. Wiedziało o tej luce co najmniej od kilku miesięcy. Skąd możemy wyciągać takie wnioski? Bo żeby zacząć sprzedaż swojego nowego produktu, P M I musiał zwrócić się do Ministerstwa Finansów o tak zwaną wiążącą informację akcyzową, czyli dokument, który decyduje, jaka ma być akcyza na dany produkt nikotynowy. Koncern zrobił to już dawno i otrzymał taki dokument. Ministerstwo mogło więc już dawno uwzględnić Viva na indukcję przy projektowaniu nowych przepisów akcyzowych. Mogłoby też teraz cofnąć wydaną wiążącą informację akcyzową. Dlaczego tego nie zrobili? Płaczek podejrzewa korupcję. Dyrektor Departamentu Podatku Akcyzowego Ministerstwa Finansów przez kilka lat prowadziła kancelarię doradztwa podatkowego, która pracowała między innymi dla koncernu P M I. Dziś pani dyrektor odpowiada za regulację rynku, na którym działa jej były klient. Wiceminister Ministerstwa Finansów w przeszłości brał udział w pisaniu raportu wspólnie z innym byłym urzędnikiem resortu pracującym dla P M I, który w zakresie rynku tytoniowego promował narrację korzystną dla koncernu. Chodzi między innymi o utrzymanie preferencji podatkowych dla IQOS-a. A, i organizacje biznesowe, których członkiem jest P M I, zgłaszało uwagi, na skutek których Ministerstwo Finansów zaczęło komunikować branży, że wkłady również będą droższe o około pięćdziesiąt złotych.
Czy ktoś w Ministerstwie Finansów zostanie ukarany za niedopatrzenie? Czy sztuczne manipulowanie cenami to nie jest przypadkiem jawny napad na kieszenie zwykłych ludzi? I co mają powiedzieć inni producenci, którzy zostali wykiwani, wywaleni z rynku? Szczególnie polskie firmy, które zaczęły się dynamicznie rozwijać. Bo w całej tej historii nie chodzi tylko o to, że jeden międzynarodowy koncern wygryzł z rynku inne międzynarodowe koncerny, mając przy tym dziwne powiązania z Ministerstwem Finansów. Tu chodzi też o to, że produkowane przez polskie firmy wejpy zaczęły się cieszyć taką popularnością, że zaczęły zagrażać temu dużemu. Te miliony użytkowników, którzy wypalili w Polsce w zeszłym roku sto milionów e-papierosów, mogło przecież palić Philip Morrisowe IQOSy albo ich e-papierosy, czyli Viv. A tak, za sprawą odpowiednich osób u władzy, zagraniczny biznes znowu ukręcił łeb rosnącej polskiej konkurencji. Bo po co wspierać to, co nasze, skoro można chodzić na pasku międzynarodowego kapitału? To teraz zapraszam na rynki. Zacznijmy od kruszców, bo znawcy tematu przecierają oczy ze zdumienia. W poniedziałek dwudziestego drugiego września cena złota ustanowiła nowy rekord, zbliżając się do poziomu trzech tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu dolarów za uncję, tym samym zyskując tylko od początku tego roku aż czterdzieści dwa procent. Takie stopy zwrotu na złocie to wielka rzadkość, coś niespotykanego od, uwaga, czterdziestu sześciu lat. To, że mamy rekord, to jedno, ale z perspektywy inwestora ważniejsze jest, czy ten spektakularny trend na królewskim kruszcu się utrzyma. Wiele wskazuje na to, że tak, choć oczywiście w krótkim terminie może przyjść jakaś korekta. Według portalu bankier kropka p l w niedługim czasie eksperci spodziewają się przebicia bariery nawet czterech tysięcy dolarów za uncję. Jakie mamy tego przyczyny? Po pierwsze, ostatnia obniżka stóp procentowych w U S A, która skutkować będzie wypuszczeniem na rynek olbrzymich ilości pustego pieniądza, osłabi dolara, a wzmocni notowane w odniesieniu do niego złoto. Jeśli najpopularniejsza waluta świata, jaką jest dolar, zostanie teraz na wielką skalę dodrukowana, jej wartość spadnie, zostanie rozrzedzona jak Coca-Cola, do której dolano wody. Co ciekawe, prezes Fed zapowiedział nie jedną czy dwie, ale całą serię obniżek stóp procentowych. Namalował w ten sposób przed nami wizję wielkiej powodzi taniego pieniądza zalewającego rynek. Na swojej wyczekiwanej przez rynki konferencji Jerome Powell zdradził w zeszłym tygodniu, że Rezerwa Federalna rozważa dwie kolejne obniżki stóp jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym. To bez wątpienia będzie silny czynnik wzrostowy dla ceny złota. Ale te spektakularne wzrosty są jeszcze efektem postępującej na świecie dedolaryzacji. Świat stopniowo porzuca dolara jako aktywo, w którym przechowywane są rezerwy, zastępując go właśnie złotem. Po pierwsze przez to, że na skutek inflacji dolar przez ostatnie lata sporo na wartości stracił. A po drugie, po sankcjach nałożonych na Rosję, globalne południe i wschód Przekonały się, że waluta ta może być stosowana przez Waszyngton jak broń, groźniejsza nawet od lotniskowców. Wyciągające z tych lekcji nauki Chiny, będące przecież jednym z największych kupców amerykańskiego długu, sprzedają posiadane przez siebie amerykańskie obligacje, a za dolary kupują złoto. Tamtejszy bank centralny dziesiąty miesiąc z rzędu zwiększa swoje zapasy złota i niewiele wskazuje na to, aby miał przestać. Nikt nie ma szklanej kuli i nie powie Wam dokładnie, ile w przyszłym roku będzie warte złoto. Wiele natomiast wskazuje, że będzie warte więcej. Czy tak się faktycznie stanie? Czas pokaże. Zanim przejdziemy do podsumowania tego, co na krypto, gdzie zadziało się coś absolutnie wspaniałego, krótkie ogłoszenie dla wszystkich tych, którzy po wakacjach chcą wprowadzić trochę zmian w swoim życiu zawodowym. Jeżeli czujesz, że to, gdzie teraz jesteś, to nie do końca jest twoje miejsce. Jeżeli masz przestrzeń do tego, aby zaryzykować i spróbować czegoś zupełnie innego. Jeśli chcesz spróbować swoich sił w obecnie jednym z najbardziej lukratywnych rynków, jesteś z jednego z wymienionych miast: Rzeszów, Bydgoszcz, Częstochowa, Warszawa, Katowice, Opole, Głogów, Lublin, Kraków, Gdańsk lub Wrocław, to to może być ciekawa propozycja dla Ciebie. Masz szansę nauczyć się sprzedaży od najbardziej doświadczonych praktyków, jacy tylko są na rynku. Warunek? Musisz mieć ukończone osiemnaście lat i prawo jazdy kategorii B. Nic więcej. Praca jest bardzo wymagająca, ale potrafi popłacić jak rzadko która. Wielokrotnie zdarzało się już u nas, że bardzo dobre pieniądze zarabiają osoby, które wcześniej pracowały jako kelnerzy czy na sortowni. Co ważne, nie narażasz się na żadne straty finansowe, bo szkolenie, hotel, wdrożenie to wszystko jest kompletnie bezpłatne. Nie musisz się znać, nauczymy Cię od zera. Po prostu zaryzykuj. Uda się, to odłożysz na mieszkanie. Nie uda się, też zyskasz, bo poznasz wartościowych ludzi i nauczysz się szalenie ważnej kompetencji. Nie czekaj i już teraz wypełnij formularz z opisu tego filmu, zajmie Ci to maks trzydzieści sekund. Zrób to teraz, bo później do tego nie wrócisz. Na koniec chciałem się z Wami podzielić wyjątkową historią. Nie dlatego, że lubię się przechwalać, tylko dlatego, że obiecałem Wam, że będę relacjonował na bieżąco o mojej sytuacji w krypto. dziewiętnastego września, czyli w zeszły piątek, postanowiłem, że wejdę w nowy projekt twórcy największej giełdy krypto świata, czyli Binance. C Z, bo o nim mowa, jakiś czas temu ogłosił, że przyszłość należy do giełd zdecentralizowanych i że chce rzucić wyzwanie Hyperliquid, czyli takiej innej zdecentralizowanej giełdzie, która już na rynku jest. No i rzucił. Powołał do życia giełdę Aster, która ma swojego coina. Co ciekawe, pisał o tym praktycznie od samego początku CryptoBerp, którego jak wiecie uważnie śledzę, ale jakoś z początku olałem i nie kupiłem. Dopiero jak do mnie osobiście napisał, że według niego to jest szansa na te zrobienie razy pięć, razy dziesięć, to zainteresowałem się tym tematem. Jeszcze tego samego dnia, wieczorem dziewiętnastego września, kupiłem trochę Asterów. Najpierw po siedemdziesiąt pięć centów, a chwilę później po osiemdziesiąt trzy centy.
Żałuję, że przespałem, bo mogłem kupić po pięćdziesiąt albo po czterdzieści. Myjąc zęby przed spaniem napisałem Wam o tym na grupie, podając wszystkie mocne strony projektu. Napisałem Wam, że daję znać, żeby nie było, że wiedziałem, a nie powiedziałem. Kiedy przez kolejne dni rynek przechodził ciężkie chwile po tym, jak doszło do największej od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego likwidacji longów, straciłem entuzjazm, bo początkowo fajnie rosnący Aster po prostu spadł. Ale nadszedł wtorek, czyli dzień, w którym nagrywam ten film i kryptowaluta ta nagle zrobiła dolar pięćdziesiąt, jeden sześćdziesiąt, jeden siedemdziesiąt, jeden osiemdziesiąt, aż wreszcie przebiła dwa dolary. Przypominam, kupowałem po siedemdziesiąt pięć centów. Na chwilę skoczyło nawet do dwa dwanaście, ale przy dwóch dolarach sprzedałem. Nie wszystko, tylko tyle, żeby zwrócił mi się zainwestowany kapitał. Tak doradził mi Zduńczyk, co jest zresztą mądrą strategią, bo wszystko, co od tej pory wykręcę, będzie moim zyskiem. I nie ma takiej możliwości, żebym stracił, skoro już wyjąłem tyle, ile zainwestowałem. Teraz mogę spokojnie patrzeć i przyglądać się, czy dotrzemy do tych trzech dolarów, do czterech, czy może spadniemy z powrotem do poziomu jednego dolara. Wtedy też się nic nie stanie, bo i tak zarobię. I właśnie dlatego mówiłem wszystkim, żeby dołączać do mojej grupy na WhatsAppie, bo ja tam naprawdę nie spamuję, mówię tylko o najważniejszych rzeczach. Link do niej zamieszczam i w opisie tego filmu. Dołączać i klikać dzwoneczek z powiadomieniami, żeby nic nie przegapić. Dodałem Wam tam wtedy instrukcję, jak to dokładnie nabyć, gdyby ktoś miał problem z kupnem Astera, oczywiście nie namawiając, wprost mówiąc, że nie ma tu żadnych pewniaków. Nie zawsze zdążę nagrać odcinek, a post na grupę mogę dodać w kilka chwil. Jak wiecie, tu po prostu godziny często mają znaczenie. Pamiętajcie, że zaczyna się czwarty kwartał i to teraz będzie działo się najwięcej. Będzie bujało najbardziej, ale i będzie najwięcej okazji. Poważni ludzie pomagają mi i dają cynk wcześniej. Ja lubię na takie okoliczności być przygotowany, mieć już założone i zweryfikowane konto, zasilone jakimiś środkami, a nie to, że muszę czekać, aż gdzieś tam dojdzie przelew. I pamiętajcie, dla wszystkich nowych użytkowników jest teraz bonus dwadzieścia euro, jeśli wpłacisz minimum dwieście euro depozytu i kupisz za to jakiś krypto. Link zarówno do tego bonusu na dwadzieścia euro i do samej grupy na WhatsAppie zostawiam w opisie tego filmu, a przy okazji żegnam się z Wami i dziękuję za wspólnie spędzony, pełen emocji, ale i wartości czas. Do zobaczenia za dwa, trzy dni.